Ostatnio dostaję od Was dużo zapytań trudnych, ale to dobrze, bo to sprawia, że bardziej mi się chce tłumaczyć, a Wy macie możliwość jakby sprawdzenia tego, czy ja naprawdę to rozumiem. A więc dzisiejsze wideo będzie o jednostkach przemiany materii, czyli popularnym piecu. O co tutaj chodzi, co to robi, jak to działa i czy to jest opłacalne. Piec w jednostkach przemiany energii składa się z czterech segmentów, jeżeli można to tak nazwać. Pierwszy to jest ten piec właściwy, w którym tworzymy jednostki przemiany materii. Na poczet tego wideo stworzę jedną. Ok, mamy pierwszy poziom. Później drugi segment to jest miejsce, w którym podnosimy jednostki przemiany materii na wyższy poziom za pomocą jednostek słabszych. To znaczy możemy albo podnieść poziom naszych jednostek przemiany materii ręcznie, czyli wybierając sobie jedną jednostkę, automatycznie ja sobie zaznaczyłem, że ma uzupełniać mi o potrzebne materiały i podnosząc poziom naszej jednostki przemiany energii, one zyskują w trzecim, piątym, siódmym i dziewiątym poziomie dodatkowe umiejętności, dodatkowe statystyki. Oprócz tego podnosi się oczywiście ich statystyka bazowa. W przypadku tej jednostki przemiany energii podniosła nam się z 18 do 27% statystyka bazowa ataku oraz możemy dobrać tutaj najlepsze z tego wszystkiego jest, zresztą widać to pomocy, która zostanie dodana. Najlepsze z tego jest zwiększenie obrażeń behemotów. Klikamy zatwierdź i mamy nową jednostkę. Tutaj pojawiła się nam ta jednostka trzeciego poziomu, opisana jako nowa i ona jest tutaj jakby gotowa do użycia. W tym oknie mamy tutaj możliwość zbiorczego ulepszania naszych jednostek, zaznaczając, jaki jest nasz docelowy poziom, który chcemy osiągnąć. Mamy 22 jednostki poziomu pierwszego i drugiego łącznie w sumie i z tych 22 możemy stworzyć 4 jednostki poziomu trzeciego. Zwiększając to dalej na wyższy poziom, czyli naszym celem jest osiągnięcie jednostek czwartego poziomu, za zużycie 23 jednostek od poziomu pierwszego do trzeciego możemy uzyskać jedną jednostkę poziomu trzeciego zabójczości, jedną jednostkę poziomu trzeciego ataku i jedną jednostkę poziomu czwartego zdrowia. Zwiększając o kolejne poziomy, W miarę jakbyśmy mieli tych jednostek, które mają służyć za materiał bazowy, więcej, to moglibyśmy stworzyć wyższe poziomy jednostek. Te jednostki służą nam do zwiększenia różnych statystyk, od mocy naszych behemotów, po redukcję obrażeń przyjętych przez nasze oddziały, albo wręcz przeciwnie, zredukowanie obrażeń wrogich behemotów, na przykład tak jak jest w tym przypadku. Oczywiście im wyższy poziom danej jednostki przemiany materii, tym lepiej. Jeżeli klikniemy w kostkę w lewym górnym rogu ekranu, to pokaże nam się informacja, w jakim zakresie bonus możemy otrzymać, czyli jaką dodatkową statystykę, tak jak wspomniałem wcześniej na poziomie trzecim, piątym, siódmym i dziewiątym, możemy otrzymać. Oczywiście im wyższy poziom, tym lepsze statystyki, ale tym trudniej jest uzyskać taką jednostkę przemiany energii. Trzecie miejsce to jest możliwość przetransferowania danej statystyki z jednej jednostki przemiany materii do drugiej jednostki przemiany materii, ale trzeba zauważyć, że jednostka bazowa, czyli ta, która przekaże nowej jednostce swoją jedną statystykę, zostanie zniszczona. Pokażę Wam, jak to działa. To znaczy ja nie zniszczę, bo mi trochę szkoda na poczet tego filmu, ale chcę Wam pokazać, jak to działa. Mam jednostkę, proszę bardzo, zdrowia siódmego poziomu i ona ma bardzo fajną statystykę pierwszą, bardzo fajną statystykę drugą, ale ta statystyka wzmocnienia ataku oddziałów troszeczkę mi nie pasuje, tym bardziej, że to jest kamyk zdrowia. Więc zaznaczając tutaj w tym miejscu statystykę, której chciałbym się pozbyć, pojawią się nam w tym przypadku tylko jedna, druga jednostka przemiany materii, której mogę użyć i ją zniszczyć, żeby przesłać tą statystykę trzecią. I teraz jest bardzo ważne, statystykę pierwszą, czyli tą, którą uzyskuje się na poziomie trzecim, można zabrać od dowolnej jednostki przemiany materii, która przekroczyła poziom trzeci. Tak samo umiejętność, statystykę z poziomu piątego mogę zabrać z jednostek przemiany materii, które mają co najmniej poziom piąty. W tym przypadku, jeżeli chciałbym się pozbyć tej statystyki zmniejszenia obrażeń zadanych przez wrogich bohaterów, to mogę ją wymienić tylko i wyłącznie w tym przypadku na tą statystykę zwiększenia ataku. Oczywiście to się nie opłaca, bo statystyka z tej jednostki przemiany materii jest dużo lepsza, ale chcę pokazać Wam, jak to działa, tak? Czyli tutaj mamy pokazane, że pierwsza statystyka nie zostanie przekazana, ona przepadnie, zostanie zniszczona. Druga statystyka przejdzie w miejsce drugiej statystyki jednostki zdrowia Aczkolwiek w tym przypadku nie da się tego zrobić, ponieważ trzecia statystyka jednostki zdrowia jest tego samego typu, a statystyki nie mogą się duplikować. Czyli tutaj musiałbym zmienić na inną jednostkę przemiany materii, na przykład tą tutaj. I w przypadku, gdybym chciał zamienić zmniejszenie obrażeń od wrogich bohaterów na statystykę zdrowia, w tym przypadku naciskam potwierdź i ta statystyka się zamieni. I teraz przejdźmy do ostatniej zakładki, to jest dismantle, czyli tak naprawdę to nam mówi, co chcemy zniszczyć. I jeżeli mam być szczery, koszt uzyskania siódmego poziomu jest bardzo wysoki. To tutaj nawet gdybym, proszę, pozaznaczam tego sporo. Ok, mamy 20 tysięcy, 20 tysięcy fragmentów przemiany materii. I teraz tak, bardzo dużo tutaj jest jednostek, które chciałbym poświęcić. Za 20 tysięcy tych fragmentów jesteśmy w stanie zrobić tak naprawdę tylko 200 jednostek przemiany materii. To jest bardzo mało, ponieważ tak jak tutaj sprawdziliśmy, na tylko 3 jednostki czwartego poziomu muszę zużyć 23 jednostki bazowe. To znaczy, że żeby uzyskać siódmy poziom, musiałbym mieć tych jednostek z 200. I to mówię tylko o jednej, a tutaj chcieliśmy zniszczyć wiele. Dlatego moim zdaniem, i ja bardzo do tego przekonuję, uważam, że nie opłaca się niszczyć tych jednostek przemiany materii, tylko zużywać je w celu przetransferowania statystyk. I to na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że pomogłem Wam trochę i za bardzo nie przesadziłem z czasem. Do zobaczenia.